No, siemanko kochani, witam Was z powrotem na kanale. Cóż, dzisiaj sobie powiemy znowu o przynętach, bo jak widzę, to ten temat cały czas wraca jak bumerang, cały czas jesteście zainteresowani. Niemniej jednak, jeżeli myślicie, że ja będę mówił, podam Wam konkretne modele, to nie, nie będę mówił specjalnie o konkretnych modelach, z tego względu, że kochani, tyle tego jest. Na najróżniejszych wodach sprawdza się to, gdzie indziej czasami co innego i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, tak jeśli chodzi o sandacze, to tak jak mówię, to nie chcę się powtarzać, bo niedawno mówiłem w filmiku tego typu Predatory, Maximus. A ja już o tym mówiłem, także nie będę o tym specjalnie gadał. Ten Maximusik. Koszą naprawdę bardzo fajnie sandacze tutaj. No na te Predatory oczywiście szczupaki łowiłem i tak dalej, tak widzieliście w innych filmikach. Dzisiaj chcę powiedzieć Wam o czymś, na co warto zwrócić uwagę przy wyborze gum, jak kupujecie gumy, że warto takie gumy mieć w arsenale, bo koszą niesamowicie. Powiem również, na co zwrócić uwagę. Jest taki, no nie powiem, czy to jest seria, czy tak dalej, jest taki model gum, że tak powiem, lepiej pokażę. Na najprostszej gumie pokażę, której nie muszę Wam przedstawiać, Drugbajcik, prawda? Mamy tutaj tego Drugbajta, chwileczkę. Zwróćcie uwagę, bo <clears throat> skuteczności tej gumy to nie muszę o niej w ogóle mówić, bo wiecie, że jest niesamowicie skuteczna. Co ją cechuje, kochani? Trochę bliżej do ekranu. Widzicie? Tu jest bardzo cieniutki ten ogonek. Naprawdę bardzo cieniutki, z szeroką łopatką na końcu. I ten ogon wabi niesamowicie. Ona ogólnie ma taką świetną pracę, że bierze na to, ale nie o to w tej chwili chodzi. Chodzi mi w tej chwili o ogon. Tego typu praca ogona, to jest, jak dobrze nazywam, to jest twist style. Tak, ona się kręci w jedno, w jedno, w drugą odbija i tak dalej. Świetnie wabi. I dlaczego o tym mówię? Tu jest inna guma, z tym, że to jest guma z AliExpress, ale już dała sandacze. Poszedłem, próbowałem, godzinę miałem 2 czy 3, no akurat no niewielkie, ale biły w to bardzo ładnie. Czym to się cechuje, kochani? Jak widzicie, to samo co tam. Cienki ogonek, i szeroka łopatka na końcu. Że ten ogonek zawie się raz, raz, raz i od razu się odwinie w drugą stronę. To jest bardzo specyficzna praca, tak jak powiedziałem, tail minnow. Zresztą na tej samej zasadzie są zrobione, no nie mam akurat teraz u siebie w arsenale tego Fish Huntery TT. To jest właśnie twist tail. One są robione typowo pod sandacza, kochani, ale gumy o takiej pracy, sami widzieliście, chociażby na przykładzie najzwyklejszego drunkbaita dawały tu i to gumka 8 cm, ona dawała metrówki, także coś w tym wszystkim jest. A od czego to się zaczęło, kochani? Powiem wam tak. Jest taka firma, to jest bodajże portugalska, BH Fishing, pisze się BHER, Behr, o, Behr. Czyta się BH Fishing. Jest na internecie, są tam katalogi. I to jest guma też od nich. Zobaczcie, czym się cechuje. Ta jest guma trochę większa, ona ma 13 cm. One są też w różnych kolorach. To jest Dropshot Minnow, no tak się nazywa, Dropshot Minnow. Ja miałem to... O, one są bardzo łudząco podobne, mniejsze modele do tych. I ja zaraz wrócę może jeszcze do tych mniejszych, bo one są bardzo łudząco podobne. Takie gumy też produkuje Trapper, to jest Tinfish, jak dobrze pamiętam, i też mi się sprawdził, kosił rybę aż miło. Te od BH Fishing, oryginały, że tak powiem, z tym złotkiem w środku takim polaryzującym, naprawdę dawały piękne okonie, dawały sandacze, trafiały się i szczupaki na nie. Ale jest na przykład guma, to jest przynęta od Mikado. Kochani, ja nie chcę od razu mówić, że ja robię antyreklamę, nie. Ona ma bardzo podobny kształt, ale zwróćcie, ten ogonek już jest znacznie krótszy, nasada już jest trochę grubsza i on nie ma już tej pracy. I powiem Wam szczerze, to jest Mikado Furia i no może gdzieś tam ona fajnie działa. U mnie ona żadnej kariery nie zrobiła, bo już jest krótki ten ogonek, może mniejsza, trochę przymała łopatka, trochę krótkowaty ogonek i ona już tak fajnie nie działa. A Trappera Tinfish kosił pięknie, dlatego warto na to zwrócić uwagę. I o tym chciałem powiedzieć, że tego typu gumy, tak jak pokazuję, to jest guma 13 cm, kochani, jakie piękne okonie w nią biły. Ja sobie o nich przypomniałem, ja miałem zarzucone gdzieś tam, bo większość tych mniejszych modeli to już miałem wyżarte, zniszczone, a tutaj w okolicy nie mogłem ich kupić. Przypominam sobie dwie, one teraz jeszcze pójdą, też będą polowały na sandacza. Zobaczymy, jak to pójdzie na sandacza. Na okonie, naprawdę one dawały okonie Najmniejsze, no to takie były 35, 36, ale dawały 40 i trochę większe. Jeszcze ja w nią mówiłem w czasach, jakoś na początkach, zanim kanał zacząłem prowadzić, ja już nimi łowiłem. I ja o tych gumkach mówiłem, już jest gdzieś taki filmik, że one bardzo fajnie koszą. Od razu później pozmieniałem sporo tych gum, tak dalej, bo już wiem, że te biorą, te biorą, tamte biorą, ale na co chciałem zwrócić uwagę? Na to, że wiele firm właśnie zaczyna używać, no już od jakiegoś czasu używają, niektórzy w to wchodzą, że wydłużają, ścieniają te ogonki, czasami większa łopatka, do stylu pracy, no tak powiedzmy twist type. No i one faktycznie działają. To są gumy, które naprawdę koszą sandacze. No na te mniejsze modele tego typu, no nie wiem, że tam jakieś tam potężne, nie? Ale takie bardzo przyzwoitych sandaczy, to ja na to naprawdę dość sporo nałowiłem. Okoni już też nie liczę. Pięknie brało na to. I tak jak mówię, ten Drunk Bite z takim samym ogonem, troszeczkę inna praca, ale wszystkie mają ten wspólny mianownik. Ogon, cieniutki ogonek, dosłownie taka mała rureczka, cieniutki z tym, z szeroką łopatką z tyłu. Dlatego ja powiedziałem tylko o kilku gumach, kochani. Tego jest troszeczkę na rynku i warto by było przejrzeć oferty, nie patrzeć, że bo ktoś powiedział, że na to bierze, na to bierze, na tamto bierze. Możecie znaleźć własną drogę. Od razu ja mówię, te gumy od BH Fishing są dobre, od Trappera Teen Fish też są bardzo dobre. Ostatnio tutaj nie łowiłem, ale w Polsce już były, łowiłem te Fish Hunter TT. Bardzo fajnie się sprawdzały, kolorystykę można dobrać, bo jak wiecie, że sandacz na przykład, on widzi tam podstawowe trzy kolory, żółty, pomarańczowy i zielony bodajże. Jeżeli chcecie dopasować kolorowo, ale myślę, że tutaj jest o wiele bardziej wabiącym czynnikiem jest bardziej ta praca ogona. Ta fala, którą on wydaje, te machanie i tak dalej i go kusi. Oczywiście, kochani, ja wiem, że jest dużo różnych innych przynęt, na które można łowić. Owszem, ja mówię o jednej gumie, właściwie o jednej gumie o szczególnej charakterystyce, to znaczy ona to jest stosowane już w wielu różnych gumach. Gumy tego typu są naprawdę niebywale skuteczne. One naprawdę koszą, tylko że trzeba zwrócić właśnie uwagę, jeżeli tak jak tutaj w tym Mikado, ona się niby wiele nie różni, a jednak ten ogonek jest grubszy, krótszy, te najcieńsze miejsce to ma tam z centymetr na końcu i ona już nie jest tak skuteczna jak tego typu guma. A tym bardziej, że to nie tylko ja tych gum parę miałem, porozdawałem swoim kolegom, którzy spinningują razem ze mną w okolicy i tak dalej. I powiem szczerze, nikt nie powiedział, wow, że to coś dobrego. Nie, po prostu nawet brań nawet nie mieli na to. Także Jest drobna różnica, że ogonek to linka musi być, moja linka, no ten ogonek wydłużony z szeroką łopatką, żeby on miał miejsce jak pracować i jak się zawijać, bo na krótkim opór to on będzie miał lekko, a ten zamaszyste robi zamachy i kochani, to naprawdę działa. Na tą gumę to ja naprawdę na tego, no ja na nie łowiłem tylko pod powierzchnią akurat, pamiętam na jednym z jezior, no to okonie trafiałem na nie, nie tak, że jeden za drugim, nie, ale trafiały się naprawdę dość często i to już takie naprawdę okonie ładne. Nie mówię od razu, że po 50 cm, ale 13-centymetrowe gumy, tą gumę 13-centymetrową biły mi okonie takie już po 36, 4, 5, tak po 40. Były 40, owszem, ale już mówię nawet te mniejsze, 30 parę centymetrów i biły w nią super. I myślę, że, no tak jak powiedziałem, wszystkie mają ten jeden wspólny mianownik. Cienki ogonek z szeroką łopatką i to wspaniale wabi rybę. Warto, żebyście wiedzieli, zwrócili na to uwagę, bo to działa, bo to po prostu działa. Ja łowię na tego typu gumy i powiem wam szczerze, że łowię, łowię, cały czas łowię. Oczywiście mam tam swoje jakieś preferencje i tak dalej, ale warto, żebyście to wiedzieli, że to działa i to są jedne z lepszych gum. Oczywiście nie ma najlepszej gumy, ale są to jedne z lepszych gum o wysokim współczynniku skuteczności, że tak powiem. Naprawdę ja łowiłem najróżniejszymi tego typu gumami i już dawno zwróciłem uwagę, że na wszelkich wodach, na wszystkie drapieżniki, sandacz, szczupak, okoń, one wykazują się naprawdę bardzo wysoką skutecznością. Także warto, żebyście wiedzieli, bo ja nie mówię, że to tylko te gumy i już na nie trzeba mieć. Nie, ale warto, żebyście zwrócili uwagę na formę gumy, jak ona wygląda i jak jest zbudowana, to już będziecie wiedzieli mniej więcej, jaką ona może mieć pracę. A to jest to niestety, ale to jest niezmiernie ważne. Dobra, kochani, myślę, że troszeczkę Wam temata przybliżyłem, że coś tam podpowiedziałem. No i życzę połamania wszystkim. Jakby co, to niech moc będzie z Wami. Nara, kochani.